Tak będzie wyglądała nowa remiza Ochotniczej Straży Pożarnej w Żychlinie. Oprócz garaży znajdą się tam także zaplecze socjalne, szatnie i sala konferencyjna. Budowa strażnicy rozpocznie się w ciągu najbliższych miesięcy.
Jest to dla nas bardzo historyczna chwila, z której wszyscy niesamowicie się cieszymy i mieszkańcy cieszą się razem z nami. Już za chwileczkę zniknie istniejący budynek starej strażnicy i rozpocznie się budowa nowej strażnicy, co nas niesamowicie cieszy. Będzie to dla nas naprawdę niesamowita przyszłość i dodaje nam to troszkę skrzydeł i no, chce nam się jeszcze bardziej pracować, niż do tej pory pracujemy.
Budowa nowej strażnicy jest konieczna, bo obecna jest w fatalnym stanie i musi zostać rozebrana. Inwestycja jest możliwa dzięki rządowemu dofinansowaniu.
Pani prezes, serdecznie gratuluję, gratuluję, panie wójcie.
Promesę na jego udzielenie przekazał strażakom wiceminister rolnictwa Ryszard Bartosik.
Programy rządowe są tak skonstruowane, aby trafiały do właśnie takich miejscowości jak Żychlin. Tutaj na budynek nowej strażnicy oczekiwano wiele, wiele lat i właśnie teraz, kiedy pan wójt Dariusz Puchała złożył wniosek, ten wniosek został zaakceptowany i niemal 2 miliony złotych zostanie przeznaczone na budowę tej remizy.
Pieniądze na budowę remizy to nie pierwsze rządowe wsparcie dla gminy Stare Miasto. W ostatnich latach samorząd otrzymał z Warszawy w ramach różnych programów i funduszy 24 miliony złotych.
No patrząc na to, co się tu działo przez ten okres tych kilku lat do tyłu, no czekali, czekali się w końcu doczekali. Jeszcze tylko trzeba zburzyć starą i wbudować nową. Ale już bliżej niż dalej, prawda? Jeszcze raz bardzo dziękuję i panie ministrze, prosimy o więcej. Bo zadań jest bardzo dużo, dużo trzeba zrobić, a tak jak mówicie państwo, jeżeli trzeba się rozwijać i chcemy się rozwijać, potrzebujemy na to pieniędzy.
Nowa strażnica OSP Żychlin ma być gotowa w przyszłym roku.